Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus podążył w okolicy Tyru i Sydonu. A oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, kiedy słuchamy tej dzisiejszej Ewangelii, przynajmniej kiedy ja jej słucham, to jawi się z tej Ewangelii zupełnie inny obraz Jezusa. Oto staje przed nim kobieta i prosi go w ważnej sprawie. Chodzi o uwolnienie od działania złego ducha jej córki. Jezus, co można powiedzieć do niego niepodobne, tak jakby w ogóle jej nie słuchał, tak jakby w ogóle jej nie widział. I trudne jest to do zrozumienia, bo przecież znamy wiele innych opisów Jezusa, Jego działalności. Wystarczy, że ktoś przyjdzie, powie, a Jezus od razu działa. Tymczasem tutaj jakby celowo udaje, że nie słyszy tej prośby. I dopiero na interwencję apostołów: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Jezus dopiero wchodzi w dialog. I to też ciekawa rzecz. Wchodzi dialog, można powiedzieć, jak typowy Żyd. I rzeczywiście, kiedy słyszy się o tych dzieciach i kiedy słyszy się o szczeniętach, to tak sobie myślę, ileż to musiało być wiary w tej kobiecie, która zostaje przyrównana do psa. Dla nas może być to takie bardzo rażące, ale trzeba pamiętać o tym, że dla Żydów wszyscy ci, którzy nie przestrzegali prawa mojżeszowego, wszyscy ci, którzy spożywali wieprzowinę, to goje. My jesteśmy dla Żydów gojami. Nie łudźcie się. Czyli psami.
Pies jadł wieprzowinę. Pobożny Żyd wieprzowiny nie tknie. I kiedy słyszy się jeszcze z ust Jezusa te słowa o szczeniętach, czyli w domyśle o psach, oj, to by się człowiek wkurzył. Chyba że naprawdę wierzy. Dlaczego jest, można powiedzieć, takie dziwne zachowanie Jezusa? Dlaczego On zwleka z tą prośbą? Jezus jakby sam daje odpowiedź: jestem posłany do owiec, które poginęły z domu Izraela. Tak sobie myślałem, dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego akurat do domu Izraela? Czyżby inne dzieci, inne stworzenia nie były Bożymi dziećmi? Czyżby inne narody, choćby te kananejskie, pogańskie, czyżby one nie zasługiwały na miłość Pana Boga? Ale to chyba nie o to chodzi. Dlaczego Bóg wybrał naród żydowski? I dlaczego Bóg jest wierny? Bóg wybrał naród żydowski, bo to był jedyny naród, który wówczas wybrał jednego Boga. To, co było znakiem szczególnym dla narodu żydowskiego, to to, że porzucili politeizm. Oczywiście w historii Izraela możemy wielokrotnie jeszcze zauważyć te momenty zwrotu do kultów obcych bożków. Ale kiedy mówimy, że ten naród zaczyna się od Abrahama, to znakiem szczególnym wiary Abrahama jest wiara w jednego Boga. Można powiedzieć, jest to odcięcie się od tego całego pogaństwa, które otacza cały naród żydowski na zewnątrz. Tak jak w Egipcie, później w wielu innych momentach. Jest to naród, który wybrał wiarę w jednego Boga, to znaczy był gotów porzucić to wszystko, co jest tylko bożkiem, po to, by szukać prawdziwego Boga. I jeżeli ci ludzie są gotowi znaleźć Boga, szukać Boga, Boga prawdziwego, to nie dziwcie się, że Bóg jest wierny temu wyborowi. Do dzisiaj przecież naród żydowski jest nazywany narodem wybranym. To wybraństwo nie ustało. Można powiedzieć, szczególnie ten naród przyniósł właśnie wiarę w jednego Boga. Dlatego jest narodem uprzywilejowanym, ale przecież dobrze wiemy, że każdy dar można zmarnować. Każdy dar można nie wykorzystać tak jak trzeba. Dlatego nie dziwimy się Bogu, że jest wierny. Dlatego Jezus zostaje posłany przede wszystkim do tego narodu, bo ten naród ma stać się znakiem dla wszystkich innych narodów, że trzeba szukać Boga prawdziwego, Boga jedynego, że trzeba porzucać wszystkie bożki, które gdzieś towarzyszą w życiu, po to, by móc odnaleźć prawdziwego Boga. Nie da się żyć w rozdwojeniu, nie da się żyć w tak zwanym duchowym rozkroku. Nie da się jednocześnie czcić to, co Bogiem nie jest, a jednocześnie wyznawać ustami Boga prawdziwego.
Dlatego Jezus idzie przede wszystkim, szuka tych, co poginęli z domu Izraela. Bóg jest wierny w swoim wyborze. A jak jest z wiernością moją jako człowieka? Czy rzeczywiście na tą wierność jestem w stanie odpowiedzieć wiernością? I znowu przychodzi nam z odpowiedzią ta dzisiejsza perykopa ewangeliczna. Mówi się o tym, że jest to kobieta kananejska, że Jezus idzie w pobliże, w okolice Tyru i Sydonu. I jedno, można powiedzieć, słowo, jedno zdanie. Kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron. Ona nie czekała na Jezusa w Tyrze i Sydonie. Ale kiedy zdecydowała się szukać uzdrowienia dla swojej córki nękanej przez złego ducha, jest gotowa wyjść ze Sydonu i Tyru, jest gotowa wyjść z tego, co jest pogaństwem, z tych bożków, które otaczają, także z tych wszystkich praktyk pogańskich, które gdzieś wtedy były, można powiedzieć, na porządku dziennym. Ona gotowa jest, można powiedzieć, w pewnym sensie jakby zaprzeczyć sobie, wyjść z tego, co stanowi jakąś tożsamość, bo chce w Jezusie odnaleźć ratunek. Pamiętam kiedyś na katechezie nie spodziewałem się, że wyniknie tak ostra dyskusja, a poszło o omówienie przykazania Bożego. Mówiliśmy o zabobonach. Czym jest zabobon? Zabobon jest traktowaniem rzeczy świętych, rzeczywistości świętych tylko od strony, można powiedzieć, formalnej. Przypisuje się magiczną jakby moc pewnym obrzędom, modlitwie, sakramentom, pewnemu kultowi, bez zwracania uwagi na to, co jest wewnątrz. Bardzo często to przerabiamy, zwłaszcza księża, którzy pracują na parafii na co dzień, przy okazji chrztu dzieci. Zobaczcie, jak często, kiedy są jakieś problemy z chrztem dziecka, najczęściej z powodu rodziców, to jest jasne, nie z powodu dziecka, to bardzo często księża spotykamy się z zarzutem, czy ksiądz odpędza dziecko od wiary? Przecież pierwszym pytaniem, jakie zadaje się rodzicom, którzy stoją w drzwiach kościoła, o co prosicie Kościół Boży? O chrzest. A jeżeli prosicie o chrzest, to zobowiązujecie się wychować dziecka w wierze. Jeżeli z własnej woli Na skutek świadomego wyboru nie żyjemy jak katolicy, jak ludzie wierzący, to na miłość boską jak możemy dziecko wychować w wierze? Czy właśnie to nie jest wtedy magia? Czy nie jest to tylko chęć obrzędu dla samego obrzędu? Bo wszyscy chrzczą, bo jest taka tradycja, bo jest takie przyzwyczajenie. Jedna kobieta mi kiedyś powiedziała, że niech ksiądz ochrzci dziecko, bo płacze. A mówię, jak się ochrzci, to przestanie płakać. No ludzie tak mówią. Czyż to nie jest magia? Ale nie o tym dyskutowaliśmy na lekcji. Powiedziałem o tym, że kiedy idziesz na mszę świętą i nie przystępujesz do Komunii Świętej, czy nie jest to zabobon? Czy nie jest to magia? Wtedy pamiętam jednego ucznia, który się oburzył. Mówi, jak ksiądz może tak mówić? Przecież ja chodzę na mszę świętą. Mówię, i cóż z tego, że ty chodzisz na tą mszę świętą? To tak jakbyś poszedł w pełnej zbroi, opancerzony dookoła, wszędzie, ściśle i słuchasz Słowa Bożego. Jest okazja spożywania Eucharystii, czyli można powiedzieć, Bóg jakby dobija się do twojego serca, ale twoje serce jest zamknięte, bo ty stoisz w tej zbroi. Najpierw zdejmij to zbroję, zbroję grzechu. Jak ten Bóg ma dojść do człowieka? Zobaczcie, że Jezus nie ułatwia tej kobiecie dojścia. Ona musi wykonać pewien ruch, ona musi wykonać pewną decyzję, pewien wybór. Ona musi wyjść z tego swego Tyru i Sydonu, by móc spotkać się z Jezusem. Czy myślicie, że nasza obecność na mszy świętej zadziała automatycznie? Czy żeście nie słyszeli już tego Słowa Bożego 1000 razy? Czy to Słowo w ogóle działa w moim życiu? Czy to Słowo przemienia moje życie, przemienia moje myślenie, przemienia moją praktykę? Czy ta msza święta, która się odprawia tutaj na tym ołtarzu, kiedy Jezus mówi, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie, pijcie, to jest krew moja. Czy to mnie przemieni? Ile lat już chodzimy na mszę świętą? Co się zmieniło w moim życiu? Czy właśnie nie traktujemy świętych spraw jako magii, pewnego rytuału, pewnych obrzędów? Pamiętam przed laty taki tragiczny wypadek. Co prawda tą dziewczynę odratowano, w tym sensie, że nie zginęła w tym wypadku, ale prawdę mówiąc, jej chwile, dni, godziny były policzone, były tak potężne obrzęki narządów, zniszczenia narządów wewnętrznych, że tak naprawdę trzeba było czekać na śmierć. I pamiętam znajomi tej dziewczyny, młodzi ludzie, przyszli zamówić mszę świętą. Słuchajcie, oni nawet złożyli ofiarę na tę mszę świętą. Odprawiała się ona poza grafikiem mszy świętych parafialnych. Ksiądz proboszcz pozwolił na to.
I rzeczywiście byli na tej mszy świętej. Ale kiedy przyszło do momentu Komunii Świętej, żadna z tych osób nie przystąpiła do Komunii Świętej. I po tej mszy świętej taki rozżalony, rozczarowany, woła mi do zakrystii, mówię, co to było? Wyszedł szaman, pokręcił, pokręcił, pogadał, pogadał i sprawa załatwiona? No tak. No tak, tak. Szaman wyszedł, swoje zrobił. Czy nie czas zdjąć tej zbroi? Czy nie czas zdjąć tego wszystkiego, co oddala mnie od Jezusa? Boję się, że my czasami chcemy prosić Jezusa, żeby nam błogosławił, żeby Jezus był obecny, żeby robił dokładnie tak, jak myśmy sobie to wszystko zaplanowali, tak jak my byśmy chcieli, ale nie chcemy nic w naszym życiu zmienić. Jak ten Jezus ma wejść? Na siłę? Gwałtem zadając człowiekowi jego wolności? Wierność Boga jest wielka. Jeżeli Bóg posyła swego Syna, by On oddał życie za mnie, za ciebie, to On jest gotów, można tak powiedzieć, porównując, jest gotów każdego razu, każdego dnia, każdej minuty posyłać swego Syna, by On oddawał za mnie życie. I to dokładnie to się dzieje na Eucharystii. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Jego zmartwychwstanie, oczekujemy przyjścia w chwale. Za chwilę to będziemy mówić. Czyli Jezus jest gotowy teraz umierać za mnie. I ja stoję pod tym krzyżem jako kto? Widz? Ktoś, kto nie chce nic uśpiąć ze swojego? Czy spowiedź święta nas kosztuje? Ależ tak. Nie kosztuje, bo ją za nią płacimy. Ona kosztuje dlatego, że ona wymaga jakiejś zmiany w moim życiu. Czy myślicie, że tej kobiecie kananejskiej było łatwo najpierw wyjść z tego, co jest jej, ten cały Tyr i Sydon, ta cała rzeczywistość, w której na co dzień żyła, która ją określała, te wszystkie pogańskie przyzwyczajenia, zwyczaje i tak dalej. I uznać w jakimś Żydzie, o którym pewnie mnóstwo słyszała, że jest on w stanie pomóc córce. A kiedy przychodzi, jeszcze słyszy trudne słowa. Można powiedzieć, ma dodatkowo jeszcze kłody rzucane pod nogi. Czy myślicie, że jej było łatwo mimo wszystko zdobyć się na to, że powiedzieć, tak, szczenięta też jedzą z tego, co spadnie ze stołu dzieci?
Ileż nie musiało być pokory. Ale ona wierzyła, że Jezus jest w stanie to zrobić. Ona była tak zdeterminowana, tak jak myślę każda tutaj siedząca matka. Dla dziecka jest w stanie zrobić wszystko. To ja się pytam Ciebie, kochana matko, pytam się Ciebie, kochany ojcze, pytam siebie, księże, co Ty jesteś w stanie zrobić dla Jezusa? Bóg jest wierny. Czy w tej sytuacji mogę wybierać mój Tyr i Sydon, miasta mojego grzechu? Niech Chrystus pociąga nas miłością. To wtedy nasze serce też się będzie przemieniać. Amen.